Cześć, witajcie, z tej strony Cyrkon i mam dzisiaj dla Was analizę trailerów, które otrzymaliśmy ostatnio od EA, przedstawiające nowe tryby, które otrzymamy w dodatku End Game, decydujące starcie w marcu. Niestety w tle widzicie tylko jeden z nich, ponieważ drugiego nie mogłem z powodu praw autorskich wrzucić do filmu. Jednak w opisie macie do niego link, jeżeli jesteście użytkownikami premium, go zobaczycie. I dobra, co my to widzimy? W ogóle tryb Capture the Flag polega na tym, że każda drużyna ma swoją flagę gdzieś w swojej bazie i naszym zadaniem jest zabrać flagę przeciwnika i przenieść ją bezpiecznie do swojej bazy. Jeżeli przejmiemy przeciwnika flagę i jedziemy z nią na naszego respa, mamy ograniczony czas. Jeżeli dowieziemy flagę do celu, otrzymujemy jeden punkt. Jeżeli otrzymamy 3 punkty, wygrywamy rundę. Na tym trailerze możemy jeszcze zobaczyć dwa nowe pojazdy, motocrossa, chociaż nie wierzę, żeby w prawdziwej walce rzeczywiście tak dużo ludzi jechało crossami i żeby rzeczywiście walka była tak prowadzona, oraz Humvee Asrad, który ma granatnik oraz rakiety przeciwlotnicze, czyli może walczyć zarówno z pojazdami naziemnymi, ale jak widzicie mamy też rakiety naprowadzane na ciepło, a to w związku z tym, że w trybie Capture the Flag będzie dostępny śmigłowiec zwiadowczy Z-11W. Na żadnym z trailerów nie widzieliśmy Little Birda, co może oznaczać, że dla armii rosyjskiej będziemy mieli śmigłowiec, a dla armii amerykańskiej zamiast śmigłowca będziemy mieli przerobionego Hummera. Przejdźmy teraz do drugiego trybu. Muszę o nim opowiedzieć, że tak powiem, na sucho. I tak, nazywa się on Air Superiority. Jeżeli ta nazwa wam coś mówi, to prawdopodobnie skojarzyło wam się to trybem Tank Superiority w dodatku Armored Kill, gdzie mieliśmy tylko czołgi oraz niszczyciele. Tym razem mamy tylko myśliwce. Niestety nie będzie nowego dwuosobowego myśliwca. Cały czas będziemy funkcjonować na starych, dobrych F-18 dla armii amerykańskiej oraz flankerach dla Rosjan. Na trailerach widać aż 7 myśliwców dla każdego z zespołów. Widzimy też, że naszymi flagami będą sterowce, 3 takie punkty na mapie i będziemy normalnie przejmować te punkty z myśliwców. Zasięg takich flag to 200 do 300 metrów w zależności od flagi i reszta to tak jak na trybach podboju. Nie wygląda na to, że na tym trybie będziemy mieli jakiekolwiek inne pojazdy oprócz tych myśliwców. Więc to tyle na dziś. Mam nadzieję, że podobał wam się zarówno film, jak i trailery. Link do drugiego trailera jest podany w opisie filmu. Dokładna data nie jest znana. Wiemy tyle, że End Game pojawi się w marcu, czyli za miesiąc, może dwa. Ja już czekam z niecierpliwością. Napiszcie, co wy sądzicie o trailerach, czy czekacie. Więc dzięki za oglądanie, cześć.